Ej, ej, gdzie wy jesteście?
Kopalni.
Ej, kurwa, zgubiłem was.
A nie.
Łatwo, łatwo, łatwo.
A, tu jest.
Dzień dobry.
Poczynania grzybka.
Ej, co to jest? Kurwa!
To z modów było.
To zbieramy żelazo, bo żelazo jest bardzo, pamiętajcie dzieci, żelazo jest bardzo potrzebne w Minecraft, szczególnie w trudnych sytuacjach.
Jakoś zbieramy. Trudna sytuacja.
Trudne sytuacje, no tak, tak. Chodźmy dalej. O, węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel. No, acik. Kurwa, nie bij mnie.
To, że się tak płynnie przechodzi.
A kopiemy, kopiemy.
Dobra, dobra, kopiemy. O, co to jest?
Ale co, już diamentów?
O to, kurwa, myślałem, że to diamenty. What you know about Diamenty, kurwa, mać.
Chciałbym.
Down in
Daj, odpalę X-raya. Odpalę X-raya, ziomek.
Nie ma, nie, o.
Ale ja znam trika, żeby XR działał. Tylko nie mogę
Ej, masz tu
Co, jak?
powiedzieć.
żelazo.
Weź po to, o, zajebiście.
No, okej, okej. Znasz go?
Super.
Ja znam takiego broken trika, żeby XR działał, tak.
Kurwa, nie bij mnie.
No dobra. Zombo, tutaj wiesz, niestabilna
Tony
Kurwa, fucked up.
budowlanka. Niestabilna budowlanka, ziomek.
No, życie na krawędzi, rozumiem.
Dobra.
Dobra, gdzie jeszcze nie byłem? O, zombie. No, idź, kurwa, o. No i super, super team mam. Było śmieszne, jak się, kurwa mać. Kurwa.
Co za...
Ty jesteś gównem.
Ja pierdolę.
Zaraz pierdalacie. Męczymy go? Dobra.
Nie, proszę się. <laughs> Wiesz co, maltretowanie mi to trochę w szkole przypomina. Takie wiesz, znęcanie się nad
<laughs>
<laughs>
uczniami, czy coś, nie?
O, te dziecięce lata.
No.
Jeszcze jak był Jeremi.
Ej, patrzcie, go.
Pa, wejdź tu.
Samo.
Siemka.
A co to jest? Coś mi to daje?
Kryształ.
Ryż.
Ale to spoko.
Ryż.
Ej, ziomek, to jest ryż. No, czekajcie. Muszę to wykopać.
A ładnie, ładnie to wygląda.
Ej, wyślijcie kordy.
Mogę ci pokazać moją nielegalną farmę dyni.
Narkotyk. Nie. No sir.
Jak się nazywa ta zupka sushi?
No. A,
No, Suspicious 2.
suspicious.
Los.
Ej, żelazo masz na górze. Grzybek.
Hello,
Ślepy
Boże.
my name is Giovanni Giorgio, but everyone calls me Sauce. Ej, bo walnąłem misia polarnego i teraz chcę mnie zamordować.
Kryształ.
Da, pisze sop.
Ojejku. Ej, no kurwa, weź, mam 3 HP.
Szkielet. Ale szkielet w ciebie walnął.
Kurwa.
Ej, to mi dosłownie nic nie zrobiło.
Ej, idziemy, o kurwa.
No mogę.
Ej, widzowie, mam wszystko.
Pomóc ci?
To jest głupie.
Pa, pa. Robisz...
To nic nie robi.
Pa, chodź grzyb, wyjdziemy gdzieś, nie? O, wait. Znalazłem coś.
Co to jest?
Pa, tam już jest wyjście.
Ej, wpierdalamy się na bombsite'a, dawaj.
Nie, poczekaj, bo tam już jest wyjście, wariacie. Wychodzimy.
Pisałem się już
To czekaj, to przynajmniej eksplorujemy.
Pa, masz tu, masz tu.
O, super.
Gdzie ty jesteś, grzybek?
Ja to...
A, ty jesteś tam.
Coś jest wszystko w porządku?
Super.
No, on się relaksuje.
<laughs> Taki raz.
Ja co?
Daj mi jakiś blok to po to, żebym mógł wyjść.
Chyba się pojebało.
Poczekaj. Bo...
Bo oni na zawsze w tych cierpieniach.
No.
Dobra, dzięki.
Siema. Kurwa, weź człowieku. Nie rób mi tego.
Ej, weź.
A, spoko, spoko. To zaraz się zabiję.
Kurwa, nie. <laughs> Pomocy.
Zapaliłem. Sorry. Creeper.
Żebym jak jestem nieśmiertelny. Co ty zrobiłeś? Ty jesteś głupi.
Ej, weź odmuruj.
Czemu?
Ja mam TNT.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Nie mogę, kurwa.
Bomba!
Pal się!
To zaraz umrę.
Widzę już budowlę saify.
Się.
Ja pierdolę.
No wiem, jeszcze jest.
Wierzę.
Pomocy, wie.
Ale go spaliłem.
A ja dacie mi temy?
Nie. Gdzie jesteś, grzyb?
I strzelać do kibla?
Ale w sumie podpalaj sobie te drzewa, bo to wiesz,
Jesteś.
Jak to podpalać?
Wiki Pop się zapierdoli.
Co? Ty podpalasz te drzewo?
No nie, no bo grafik podpala kurwa te drzewa.
Jesteś? Grzyb, gdzie jesteś? Grzyb.
<laughs> Jeden wyleciała ten strony.
A pierdolę, weź mi dać.
Ej, gdzie jesteś, grzyb?
Ale dwa perfekcyjne strzały.
Ej, chcesz tej temki, grzyb?
Tak, z mojej temy.
Ej, to chodź, czekaj, chodź do sypialni.
Chodź do sypialni.
Okej.
Tylko nie mów nikomu.
Dobra. Dobra.
Cześć, jestem grzyb. Jestem nubem, patrz.
Masz może piasek?
Cześć, że chłop wszystko łapie? On wszystko łapie!
O, dzięki.
Ej, ja nic nie złapałem.
Okay. Kurwa no, ja pierdolę.
Ej, ja nic nie mogę złapać.
Chłopacy, zostawcie.
Ej, ja nic nie mogę złapać.
Oj tam, to już się zapisało wszystko.
Nic nie mogę zrobić. No. Recorded.
Autentycznie nic nie dostaję.
Nagrałem, wariacie.
Rel.
Wszystko jest nagrane.
Rozdanie darmowe.
O.
Kurwa no. Ja pierdolę, weź mnie kurwa, przestańcie napierdalać.
A ile płacisz?
<laughs>
<laughs> Jest.
No zaraz umrę kurwa no.
Ok.
No my też, ze śmiechu.
Super. O, nie spalił się.
O, nie spalił się.
Kurwa! No weźcie, przestańcie, no ja pierdolę.
No chłopacy, zostawcie.
Psycha siada, psycha, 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 psycha siada.
Psychosiada.
No i to, no ja pierdolę.
<laughs>
Co się z tym stało?
Wiesz co, jak cię podpaliłem, to cię podpaliłem zapalniczką i te twoje itemy wylądowały w ogniu.
Robisz sobie jaja, kurwa.
Ty tak na poważnie.
Dobra, widownik, wiesz co, chyba czas.
Wiesz, bo ja się tak przygotowałem.
Ja właśnie też. Okej, dobra, to jest chyba pozwolenie.
Ej, grzyb, czemu? <laughs> Jest. Grzyb, czemu?
Podkładamy.
Grzyb, czemu wyszedłeś z tego?
Inicjacja. Wiesz, rozpaliłem mój przecież.
Poczekaj, tylko jeszcze zbroję ubiorę, żeby...
Ej, co ten grzyb robi? Ej, grzyb, halo, wróć.
Ej, bo tego już...
Ej, czemu, co wy zrobiliście?
Naprawi się, naprawi się. Dobra, nie odpalaj reszty.
Ej,
Co się
Renowacja domu.
co wyście zrobili?
stało?
Nie loguj się!
Co się stało?
Nie loguj się!
Co się stało?
<laughs> To nasz nowy dom. My ci postawimy lepszy, spokojnie.
Stało?
Postawimy ci dom lepszy.
Ja tak projektowałem, kurwa, ten dom! Przez 2 godziny wymyślałem.
Postawimy ci lepszy. No wariacie, wygrałeś bon na udział w programie.
<laughs> Mike.
Jeszcze się nie zabił, jak tam skoczył. Ej, Ukam, oddasz mi mojego gunpowdera, bo zebraliśmy 39. Gunpowdera, Ukam.
Nie no, grzyb, no wygrałeś udział w...
Minecraft.
A, grzyb wyszedł. Z kanału.
Wiecie co, wysadźcie mi kurwa cały dom.
Okej.
A jesteś pewny?
Serio, teraz mówię serio. Tak, jestem pewny, ja już się będę kurwa w to grał.
Okej.
Dziękujemy, tylko...
Nie,
Okej.
Aha, to uczucie, kiedy grafik zdążył podłożyć 5 TNT w sekundę i to odpalić.
rozpierdolcie mnie, bo już kurwa mam dość. Weźcie mnie, tepnijcie przynajmniej, bo ja się zrespiłem.
A, bo ci łóżko wyjebało. To do Sajfego.
O. Safety. O już kurwa.
Kiedyś to był dom Wiki Popa. Z jakiegoś
<laughs> Był.
Płakać mi się kurwa chce.
powodu go już nie ma.
No ale to już chuja z tego kurwa, no typie.
Dobra.
No to oddajcie mi jeszcze kurwa moje wszystkie itemy, no to też.
A co miałeś?
Nie, wiecie co? Dokładnie to nie będę mówił, ale byłoby mi bardzo miło, jakbyście mi teraz dali na rekompensatę.
Tak. 24 staki diamentów.
<laughs> Rel. Ale nie, w sumie jakieś 64 węgla, żelazny set i 25 diaksów to byłoby mi miło.
Free Bobuxy. A to żelazny set to sobie sam skraftuję.
I odbudowanie domku. I tak, węgla.
Mogę ci dać diaksowego seta. Chcesz?
Diamentowy set?
Tak, będziesz diamentowy ty, ziomek.
Diamentowy ty, diamentowy ty. Diamentowy ty, diamentowy.
Rel.
Diamentowy ty, diamentowy ty. Bawisz się pieniędzmi jak jakiś psy.
Nie wiem.
Ziomek, mam 2,5 staka, więcej nie
A ja nie wiem.
Masz się postarać do 100%.
mam.
Ile?
A 2,5, w sensie 2 staki 18, coś takiego.
O dobra, może być. No to czekajcie, to mnie tepnijcie i mi łóżko podajcie i wszystko, no. Wiecie, o co chodzi.
No to do...
Ten człowiek jeszcze go znowu kurwa zabili, wy jesteście kurwa specjalni, no przysięgam.
Nie. Ale to mnie stepniecie, kurwa.
No tepnę cię, no kurwa, tylko już się nie, tylko nie zabijaj.
Dam ci... A ja też...
No ale postaraj się jak najbardziej, żeby to ładnie wyglądało. Coś na...
Ta, no ale to nie dzisiaj.
Okej.
Aha, nic.
Chyba.
To ja nie wiem gdzie, to ja idę do ośrodka dla bezdomnych.
W sensie... Możesz ewentualnie u mnie. Tak jak kiedyś. Tu będzie skrzynka, w której będą potem itemy.
Gdzie jesteś tym grzybem?
No jestem tutaj.
Nie wiem, gdzie jest tutaj.
No, u mnie w domu.
A gdzie jest ta skrzynka z tymi itemami?
Na górze. Na górze.
Okej. To save, grafik schodź.
Czy ja masz crafting table?
Grafik schodź, to mi to... A jak, po co ci crafting table?
Ale TNT musiałem skraftować.
No i co? I mi zostawiać skrzynę?
Uwaga, to będą ważne trady robione.
Czekaj, bo mu daję, biorę jakieś ten, seta.
Diamentowy ty, diamentowy ty.
Bawisz się pieniędzmi jak jakiś psy.
Get real.
A budki mi daj.
Nie dałem ci butów?
O kurno, nie dałeś mi. O, dzięki.
No i teraz grzyb jesteś diamentowy.
Jezus, dziękuję.
To jest
Powinieneś...
Diamentowy ty,
Chodź zrobić
diamentowy ty.
diamentowy ty.
koncert diamentowy ty.
Yeah.
Siema, siema.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Siema, siema, dawaj tego menela, pobijmy go i złaczmy go do rzeki, jak jego, walnie te mordegi. No to jest chujowe. Jak je, kurwa, zapomniałem.
Lecisz.
Jebać, kurwa. Yeah, jebać starą.
To freestyle.
Freestyle, kurwa.
Pierdolę cipo. O, o. Diamentowy ty, diamentowy ty. Szykasz pieniędzmi, jakieś psy. Diamentowy ty, diamentowy ty. Bawisz się pieniędzmi, jakieś koty. Diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty. Diamentowy ty, diamentowy ty. Siema, siema, powiemy tego menela i go i wróćmy go do rzeki. Jaki jego, walnie te mordegi. Jaki jego, <laughs> kurwa.
<laughs>
Czemu?
Pierdolnąłeś, kurwa, w ten sposób.
Yeah, yeah.
Ale fajnie wyszło nagranie.
Yeah, twój stary jebał ci matkę. O, nie, kończymy to, kurwo. Yeah. No, wpierdalam się, słuchaj, śpiewałem graphics. Yeah. Yeah. Yeah.
Wow, Sinatra.
Yeah.
Sinatra.
Diamentowy ty, diamentowy ty.
Diamentowy ty, diamentowy ty. Rzygasz pieniędzmi, jakieś psy. Diamentowy ty, diamentowy ty. Bawisz się pieniędzmi, jakieś koty. Diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty, diamentowy ty. Yeah, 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 twój stary ci jebał w dupę. Ej, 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 jebało cię twoja matka, twoja matka jest pierdoloną babcią. Ej, co ja to śpiewał pierdolę. <laughs> Yeah, dobra, git jest, dobra.
Paryż Platynow, ale to nie on.
Yeah.